Efekty ćwiczeń z Tiffany, pozbędziesz się boczków i wyszczuplisz talii. Efekty ćwiczeń z Tiffany, pozbędziesz się boczków i wyszczuplisz talii. Ćwiczenia na boczki Tiffany robi w sieci furor. S K D ich tak wielka popularno? Na pewno dzięki efektom, jakie przynoszą te ćwiczenia, co potwierdz wszystkie fanki Tiffany. Poza tym ćwiczenia na boczki Tiffany jest przyjemne jak kreska a dne inne zawiera element tacca i w zasadzie to robi się same. Trenuj z Tiffany mo kreska esz zrzuci boczki ju kreska po kilku tygodniach. Tiffany jest instruktor z ponad dwudziestoletnim sta kreska m i bogatym doświadczeniem. W sieci najbardziej popularne stały się ćwiczenia na boczki Tiffany przecinek ale jest ona tak kreska e autor treningów wzmacniających brzuch, nogi, polatki. Wśród treningów Tiffany znajdziemy te kreska propozycja dla kobiet w ci kreska Y oraz po porodzie. Jej propozycje ćwiczeń s efektem wieloletniej pracy ze swoimi podopiecznymi, ale te kreska W P byw na ich forma kreska życiowe doświadczenie trenerki, która próbowa baru kreska nych aktywność i od baletu, przez taniec współczesny a kreska do boksu i innych sportów walki. Tiffany wyznaje zasad, kreska e pracuj nad własnym ciałem i umysłem, mo kreska na osi G N w kreska życiu spebnienie. W swojej wieloletniej karierze, współpracowała z wieloma znaczącymi markami sportowymi. Zaprojektowała tak kreska e kolekcję ubrań sportowych. Dla kogo jest ćwiczenia z Tiffany Rothe i czym się charakteryzuje ćwiczenia jest tak kreska norodne, kreska e k kreska d znajdzie co dla siebie. Zawieraj zarówno elementy A P S, jak i cardio, wysmuklaj talii, ale te kreska wzmacniaj mi, nie brzucha i ujodrniaj polatki. Co ciekawe, mo kreska na je wykonywa w dowolnej konfiguracji i kiedy ma si tylko ochot.
S dosy charakterystyczne oparte na ruchach bioder w rozmaitej formie pulsuj C, shake, shake, balansuj C oraz side to side bujanie na boki. W zasadzie jest to treningi jedyne w swoim rodzaju, stanowi alternatyw dla wszystkich innym proponowanych treningów w sieci, które jest do siebie w pewien sposób podobne. Ruch pokazywany jest bardzo powoli i dokładnie, czasem W R C Z z zatrzymaniem, po czym następuje jego serię najpierw wolniej, potem w tempie. Same ruchy nie jest skomplikowane do opanowania. Sama Tiffany Rothe macie B G Boss, a optymizm bije od niej kreska od pierwszych sekund treningu. Wiczy się z niej przyjemnie, instrukta kreska E S dosy zrozumia B, tempo przystępne, stopie trudno ci nie zadu kreska Y. Pozytywne podejście do wiczet Tiffany udziela się, ho sama trenerka podkreśla, kreska E uwielbia dawa ludziom w ko. To z kolei widać w efektach samych wiczet. Wiczenia z Tiffany nie tylko boczki. Propozycje Tiffany oparte s przede wszystkim na kształtowaniu jednych z najistotniejszych elementów naszego ciała, talii, ale te kreska brzucha i nóg. Nie oznacza to, kreska E po treningu nie poczujemy mi, ni ramion. Baza wiczet jest bardzo podobna i charakterystyczna dla stylu Tiffany. Najpopularniejsze treningi to dziesięć do dwunastu minutowe sety, co nie znaczy, kreska E nie znajdziemy te kreska D B kreska szych treningów ostatnio na przykład. Mój ulubiony, Tiffany Rothes New Year's dwa tysiące szesnaście trzydzieści minutes Feed Workout. Kim jest Tiffany Rothe? Instruktorka i autorka Wicet Tiffany Rothe urodzi Basi i wychowała w Los Angeles. Roku kreska ycia uczy Basi tatca i pasja ta zawbadnba jej kreska yciem mniej więcej do siedemnaście. Roku kreska ycia, nic wice dziwnego, kreska E w propozycjach Tiffany tak bardzo widoczny jest W P B w tatca. Potem nadszedł czas na fitness zawodowy, poczuła potrzeb pomagania innym i zmiany ich kreska ycia.
Jednocześnie, pracujce jako instruktor i trener, ukończyła z wyróżnieniem University of California, Los Angeles z Bachelor of Arts. Kształci basi tak kreska E w dziedzinie od kreska lwiania oraz prawa na Uniwersytecie Południowej Kalifornii. Jak widać, ostatecznie prawo nie stało się pasji kreska życia w Tiffany i zrezygnowa z jego praktykowania. Efekty wiczet na boczki z Tiffany Rothe na pewno s zauwa kreska alne i widoczne ju kreska po kilku tygodniach wystarczy regularne wiczenia codziennie po dziesięć minut. Faktycznie widoczne s najbardziej w obrębie talii i brzucha w kotcu działaj na boczki. Gwarantuj, kreska E U kreska po pierwszym dniu wiczet, mo kreska esz nabawi się zakwasów tam, gdzie nigdy ich nie miała. Jak kreska da forma ruchu, wiczenia z Tiffany poprawia znacznie samopoczucie i ogólny look sylwetki. W sieci Mokreska M znalazł wiele Z D J dziewczyn, które prezentują kilkutygodniowe efekty swojej pracy z Tiffany, niektóre naprawdę imponujące. O niezwykłej skuteczności działania Tiffany i jej presti kreska U, wiatr tak kreska E liczne nagrody przyznane trenerce za działalność w fitnessie i przede wszystkim efekty, między innymi Marie Claire, Harper's Bazaar, Fitness Magazine. Trening Tiffany został tak kreska E wyróżniony jako jeden z najlepszych treningów na YouTube. Oto kilka propozycji treningów wiczet z Tiffany na boczki i nie tylko, bo Booty Shaking Waist Workout to chyba to jedno z najpopularniejszych wiczet Tiffany. Zbędna dziesięć minutówka idealnie wymodeluje twój sylwetk w obszarze talii, wysmukli i nada pokreska dany kształt. H I I T Body Warm Up to propozycja rozgrzewki od Tiffany. Polecam ją nie tylko przed jej treningiem, ale te kreska przed K kreska dym innym. Jest ona w stylu Tiffany z elementami tacca i ruchu bioder, ale doskonale rozrusza K kreska D obszar ciała. Dziesięć minut ballerine beauty to propozycja treningu nóg.
Bardzo wyraźnie widać w tym treningu elementy baletu, kiedy Tiffany tańczyła balet. Ćwiczenia bez butów, kroki z baletu tylko pozornie wygląda niewinnie. Trening idealnie W P bywa na równowag i koordynacji ruchów. Boxer Babe dziesięć minut cardio workout bardzo ciekawa propozycja na trening cardio. Jedna z moich ulubionych elementy boksu bardzo widoczne, ale w delikatnej wersji. Super spalanie. Walcz o swoje kształty. Butt like a Brazilian workout, która z nas nie marzy o brazylijskich polatkach w popczeniu ze smug w talii? Ten trening zapewni wyrzeźbienie i podniesienie polatków. Zwykle ćwiczenia Tiffany jest w oparciu o ci kreska ar własnego ciała, ale tu dodatkowym opcji kreska N M S hantle dla jeszcze lepszych efektów. D Bikini Abs nie ma dobrego treningu bez ćwiczeniami, ni brzucha. Idealne w banie przed sezonem bikini wakacyjny klimat czuł w tym zestawie. Pretty Mama Pregnancy Workout to serię treningów dla kobiet w ci kreska Y. Tiffany ma te kreska propozycje dla kobiet zaraz po porodzie. To chyba te najbardziej popularne i najbardziej charakterystyczne treningi Tiffany, choć w sieci znajdziemy ich jeszcze du kreska o, du kreska o więcej. Naprawdę jest w czym wybiera. Szczególne polecenia jest na przykład treningi rozciągające z elementami medytacji polecane na zakończenie treningu.